Ja idę zobaczyć, kurwa, tu w kieszeni, kurwa, był klucz.
Ale co? Klucz zginął? A gdzie ty, gdzie tam gdzieś leży może?
Nie wiem.
To czekaj, ja pójdę po świecę.
Ja ze swojego... Bądź tu. Bądź tu, niech szuka.
No i co?
Wąchał cały tydzień, zgubił klucze. No i chuj.
I co, Wojtek?
Nie ma.
Nie ma klucza? Eee, to wiadomo gdzie.
No zabrał. Tak jak tutaj zabrał, kurwa, wcześniej.
Ja nie zabiorę twojej paczki, tej paczki mówię. Kluczy.
Tu nie ma.
No.
To jutro wypuścisz mnie i kurwa nie będę wracał.
A co ty do mnie kurwa się przy, przypierdolił o klucze? Miałeś w kieszeni, miałeś. Nie trzeba było padać ryjem.
Srałem, nie padałem.
To szkoda, że jego nie było. Twojego kolegi.
Zaczynasz już? Może gdzieś leży, ty, może w plecaku. Zobacz.
Nie o, odśnieżałem wcześniej, kurwa, całe te wszystko. Musiałem zanieść. On, on zabrał, żebym ja nie uciekł z domu.
Tam.
Co zrobił?
Nie, to na te.
Żebym ja nie uciekł z domu.
To?
To na te.
O, do hotelu pojadę jutro. Na hotel starczy 500 zł?
Zgaś światło.
Co, n- nie ma?
Nie ma.
O, to jak to będzie? Pust klucza.
Przez płot wyskoczę. Muszę jutro sprawę załatwić.
Klucza oddaj.
A ja nie mam jego klucza. To ja swoje klucze będę od- oddawać?
No ja nie wiem, gdzie klucz.
Ja też nie wiem. A skąd ja wiem? Jak on kurwa tam walał się.
A, już, walał się.
Policja była, karetka była.
No to Wojtek nagrywał film jakiś, tak?
Nie.
Nagrywałeś, że policja była i karetka.
Nie.
No, a po co byli? Źle się czuł, Krzysiek?
Zapytaj się swojego kolegi.
Chcia, chciałem, żeby mnie zabierali.
O. A klucze, a klucze nie miałeś, to nie zabrali.
No właśnie.
No.
Ja otworzyłem.
To nie chcieli zabrać?
Nie chcieli. To pójdzie pismo.
No to widzisz.
Ja musiałem podpisać. Ja się nie zgadzam się.
Że nie chcesz. No, no co ty.
No ja już raz mi zawieźli do choroszczy, kurwa, musiałem, mało jajec nie straciłem.
Ja mówię dla, dla policjantów, do Choroszczy zawieźć. Tak, jak karetka będzie.
No to karetka nie zabrała, czyli nie było powodu.
Właśnie.
To pójdę do ministra, zrobię pismo. No.
No ale, ale to co karetka powiedziała, że co? Że nie ma potrzeby?
Chcesz pan jechać? On nie. To patrzysz palcem.
No, no takie pewnie, pewnie takie przepisy.
Taki wiesz. No właśnie.
No.
No ja nie znam się na co i no. A to co, ty źle się czuł, że on karetkę wezwał? No to czego on wzywał?
To?
To po co ty wzywał? Na badania go?
A jak?
No jak on do, dobrze się czuł, to karetka nie wzięła i jaki problem?
Kurwa.
A mówiłem, że będziesz klął.
Wiesz co chciał skraść?
No dzięki.
A wiesz co on chciał skraść?
Kto?
Krupki.
Ale kto?
Gdzie chrupki?
Narkoman, twój kolega.
Ja tobie chciałem dać. Ja kurczaka ci dałem.
Ja miałem, położyłem te na werandzie, z tyłu niesie.
A dobra.
Ja mówię, co ty niesiesz tam tyłu? Ja wstałem, patrzę, łyp jemu łypę, jeb! Rozsypał.
Chrupki?
Tak?
Bo chciałem chrupki, kurwa.
A?
Ja dałem ci kurczaka.
Ja kurczaka nie jadłem, leży. Ja tego nic jeść nie będę.